Będę umierał.
Ty naprawdę zwariowałeś?
Premiera w Teatrze Telewizji.
Ja bardzo lubię grać role, w których można wyśledzić przemianę bohatera. Co ty myślisz? Że to jest ważne? Zaskakujące przemiany, czasem niespodziewane. I to wszystko znalazłem w roli zaproponowanej mi przez pana Andrzeja Barta. No strzelaj, gnoju!
Bał, bał, bał.
Znowu mogłem zagrać coś takiego, że widza stawiam w stan napięcia, że nie wie, co ta moja postać za chwilę e, wykona, w którą stronę się zwróci. Strzelaj! Strzelaj! Zabijesz ofiarę! Zabijesz człowieka! Taka przygoda bardzo mnie na pewno wzbogaci.
Spektakl Bezdech w poniedziałek dwudziestego ósmego października o dwudziestej dwadzieścia pięć.
Dziękuję.